Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Froxel. Dzisiaj gramy w Slendermana, więc zapraszam do oglądania. Ostatnio sobie kupiłem Slender Man Shadow, a oczywiście w stronie chyba tutaj wam się wyświetli, więc w pierwszej gramy w Sanatorium. Więc zapraszam do, do oglądania. Wszystko jest na ultra, więc chwilę w to grałem. Dobra. W pierwszym pokoiku nic tu nie mamy. Tutaj też nic nie mamy. Są tutaj jakieś dziwne dźwięki. Sprawdzimy tu, czy coś jest. Z tego, z mojej informacji, co ja wiem, Slender pojawia się chyba tylko, znaczy po pierwszej kartce się pojawia. Tutaj chyba będzie jakaś kartka. Tutaj jakieś krzesło. Always hunting. Czyli zazwyczaj ten poluje. Teraz ta muzyka najgorsza. A ta chyba kosztowała pięć euro około, albo dolarów, właśnie nie pamiętam. I zaraz może nasz kolega się tutaj pojawić. Jeśli chcecie tą serię, dajcie łapki w górę. Będzie dziesięć, nie no, pięć lajków to będzie fajnie. Nie, nie, nie gaś tego. Spokojnie. Ja wam tu muzykę jakąś fajną wciepnę. Ty. Bo tutaj tak trochę nudno, ale wbiję taką fa... Nie! Nie, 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 nie. Ja, ja go nie widziałem. Elo. Ja to nie jest wcale straszna gra. Elo, elo. To w ogóle straszne nie jest. No chłopie. Chłopie, je, jeszcze raz mi tak zrobisz. No one survives. Ani jeden nie przeżył. Kurwa, śmieciu jebany. Pies cię jebał. Rozumiesz, pies cię jebał. No Y.
On jest głupi. Ten synek pobiegał sobie mi... Pobiegał sobie dwie sekundy i się zmęczył. Czemu tu nie ma kartki? Lol. A, bo tu się pewnie randomowo ustawiają. Kurczę, ja już myślałam, że sobie tam pójdę, a potem tam. Dobra. So, przepraszam was, że nie ma serii, nie wiem, Outlasta. W ogóle po prostu nie mam czasu teraz za bardzo. Tutaj chyba będzie karteczka. Oczywiście. A co, co nie wiem, co to znaczy, bo ja nie umiem tak za bardzo angielskiego. Po prostu nie, no nie umiem. I nie śmiejcie się ze mnie, bo to jest nieładnie. Dobra. I ta seria z widzami to chyba niedługo będzie pierwszy odcinek. Z tej serii z widzami pierwszy, bo już z jednym sobie zrobię Silver sześć versus Sheriff albo Supreme, bo już zapomniałam, co on tam ma. Może dam radę. Tam potem nagram tego Slenderman The Arrival. No dajcie mi kartkę. O! Always watching, zawsze patrzy. Nazwa odcinka Very Good English. Może być nazwa. O! No escape. Brak wyjścia. Trzy kartki. Nasz rekord. Rekord życiowy. Odsuń się ode mnie. Idź stąd. No! Śmieć! Jebany pies cię jeba. To jest pies. Dobra. Myślę, że my to już kończymy, więc się z wami żegnam. Gram dziś. To był Froxel, więc cześć.
Yeah.